Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Dzisiejszy tytuł: Zwiększenie kreatywności. Usiądź w wygodnej pozycji i zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów, koncentrując się na chwili obecnej. Powtarzaj każdą mantrę w myślach lub na głos. Możesz skupić się na jednej dziennie lub recytować wszystkie podczas jednej sesji. Pozwól, aby słowa przeniknęły Twoją podświadomość, otwierając Cię na nowe możliwości. Moja kreatywność płynie swobodnie i bez ograniczeń. Jestem otwarta na nowe pomysły i inspiracje. Moja wyobraźnia jest nieskończona i potężna. Kreuję z łatwością i radością. Moje pomysły są wartościowe i warte realizacji. Otwieram się na niespodziewane źródła inspiracji. Wierzę w swoją twórczą moc. Każde doświadczenie wzbogaca moją kreatywność. Moje ręce, serce i umysł tworzą harmonię. Moja kreatywność przynosi światu wartość. Moja twórczość jest unikalna i autentyczna. Jestem źródłem nieskończonych pomysłów. Odważnie wyrażam swoją kreatywność. Moja intuicja prowadzi mnie do najlepszych pomysłów. Pozwalam mojej kreatywności rozwijać się naturalnie. Jestem artystką swojego życia. Mam odwagę być twórcza, bez lęku przed oceną. Tworzenie daje mi radość i spełnienie. Moja kreatywność przynosi mi sukces.
Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości twórcze. Moje myśli są twórcze i pełne energii. Nie ma złych pomysłów. Każdy prowadzi mnie dalej. Otwieram się na nieograniczone źródło inspiracji. Każda chwila może stać się źródłem twórczości. Tworzę z pasją i autentycznością. Moja kreatywność przyciąga obfitość. Jestem kreatywną istotą, a moje pomysły zmieniają świat. Czerpię inspirację z natury, ludzi i wszechświata. Jestem gotowa przyjąć twórczy przepływ energii. Moja kreatywność jest darem, który rozwijam każdego dnia. Teraz pozostań chwilę w ciszy. Na koniec weź głęboki oddech i pozwól, aby każda mantra osadziła się w Twojej podświadomości. Wyobraź sobie, że Twój umysł jest jak otwarta przestrzeń, pełna światła i pomysłów. Otwórz oczy i zacznij działać. Kreatywność już w Tobie płynie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się spodobała, to jak zwykle proszę polubić i subskrybować naszą telewizję Iskra Życia T V. I nadal mam prośbę do Was wszystkich, wspomóżcie rozwój naszej telewizji, jeśli uważacie, że jest inspirująca i ważna i potrzebna.
dobrowolną darowizną. Link do wpłat będzie poniżej pod tym nagraniem. Dziękuję za liczne komentarze, są dla mnie bardzo wartościowe. A już teraz zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej. Dzisiaj życzę Państwu pięknego wieczoru. Mówiła do Was Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia, kochani.